Dobra, Kafal. Cele zlikwidowane.
Zrozumiałem. Zgłaszam do centrali.
Dobra, obiecaj mi, że to się nigdzie nie wyda. Wtedy będę miał bardzo duże kłopoty.
Nie ma za co, w końcu od tego jesteśmy. Piękna pogoda dziś się zapowiada.
Weź te brednie wyłącz i przełącz na coś sensownego.
Dobra, niech ci będzie.
Ty, kurwa, to nie jest ten Charles?
Tak, to jest ten gnojek.
Nie, jak to chyba nie on.
Kurde, musimy zdobyć informację. Coś się okaże, że to jest on.
Dobra, to lecimy, nie marnujmy czasu.
Ej ty, tak ty, znasz może Charlesa? Tego rapera, co miał ostatnio koncert transmitowany w telewizji.
Nie, ja się nie zajmuję takimi dziećmi. Mam lepsze zajęcia niż oglądanie jakichś śmiesznych nagrań. Idź do kogoś innego. Kurde, serio nic nie wiesz? Bardzo są potrzebne nam informacje na jego temat. Nie, serio, nic nie wiem, szukajcie u innych.
Ej, chcesz nam pomóc może?
Jeśli o mnie mówicie, to chętnie, ale w jakiej sprawie przychodzicie?
Poszukujemy Charlesa. Znasz może go lub słuchasz jego muzyki?
Nie, nie znam go, lecz oglądałem jego ostatni live z koncertu. Moim zdaniem był całkiem dobry, ale nie w moim guście. Sorry chłopaki, szukajcie kogoś innego.
Ech, no dobra, ale dzięki za chęci.
Hej ty, nie widziałeś może typa, co miał dużo tatuaży na ciele i śmieszną czapkę? Charles miał na imię, grał niedawno koncert.
Tak, ostatnio go widziałem, jak jechał z jakimś szoferem do willi na wzgórzach miasta.
Jesteś tego pewien na sto procent?
Na moje życie przysięgam, że tam go widziałem. Jeżeli mi nie wierzycie, możecie mi zabrać samochód.
Amigo, podsłuchałem, o czym nawijacie. Prawdę mówi. Sam widziałem, jak jechał z jakimś kolesiem na wzgórza Mulholland.
Dobra, dzięki za informację. Sprawdzimy tamtą miejscówkę i dam informację innym.
Hombre, odpalicie mi trochę pesos za te informacje.
Nie wiadomo, czy w ogóle coś dostaniemy. Zobaczymy jeszcze.
Dobra, wsiadajcie do aut, jedziemy do tej willi, co oni mówili.
Ale dziś piękna pogoda.
Ty, co to za typiarze?
Nie wiem, chyba znajomy Charlesa.
Dobra, po cichu wchodzimy, by nie zrobić szelestu. Oraz pamiętajcie, nie dajcie się zauważyć.
Co, Charles, myślisz, że nam uciekniesz? Nie jesteś aż tak cwany, było się bardziej postarać.
Otwórz drzwi Charlesowi i jedziemy poza miasto.
Chłopaki, co wy tak naprawdę ode mnie chcecie?
My już wszystko wiemy.
O czym wiecie? To nie tak jak myślicie, to był wypadek, ja nie miałem z tym nic wspólnego.
Po tym, co zrobiłeś, nie możemy ci wierzyć.
Zrobię co chcecie, ale zostawcie mnie.
Dobra, otwórzcie mu drzwi, dajcie łopatę i idziemy.
You want to tell me what this is all about?
Dobra, kurwa, kop se grób, albo ci odjebiemy, zrozumiałeś?
Zrobię co chcecie, ale zostawcie mnie.
Posiadasz kontakty z policją, my tego nie tolerujemy. Zabiłeś naszych braci, nie odpuścimy ci tego.
Dobra, chłopaki, zmiatamy, zanim gliny się tutaj zjawią.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life.
Dzień dobry. Chciałbym zgłosić porwanie oraz napaść na mojego znajomego Charlesa.
Dzień dobry. Skąd porwano kolegę i w jakich celach i przez kogo?
Napad był, jak dobrze pamiętam, robiony przez paru gangusów. Wtarli się do mojej willi na ulicy. Podczas wejścia do domu zabito dwóch ochroniarzy. Skradli się do kabiny, gdzie nagrywaliśmy nową piosenkę na kanał Charlesa. Mnie powalono kolbą od karabinu, a Charlesa zabrali poza miasto.
Dobra, ty sprawdź dane Charlesa, a ja sprawdzę go w aktach.
Dobra, idę szukać.
George, znalazłeś coś o Charlesie?
Tak, dowiedziałem się, że mieszka on na wzgórzach miasta. Dobra, przepytajmy sąsiadów tego producenta. Witam, z tej strony kapitan George Scott. Czy ma pan chwilkę na rozmowę?
Dzień dobry. Tak, mam czas na rozmowę. A o czym konkretnie?
Byłeś ostatnio w domu? I czy widziałeś, jak przyjechały tu trzy czarne wozy pod dom długowłosego chłopaka?
Nie, ostatnio byłem u rodziny poza miastem. Pojechałem tam, aby spotkać się i zjeść razem obiad. A coś konkretnego się stało?
Niestety nie możemy udzielać takich informacji. Jeżeli pana to nie było, to już więcej nic nie chcemy. Do widzenia, miłego dnia.
Uszanowanie. Z tej strony detektyw Jesse Walker. Możemy panu zadać kilka pytań?
Witam. O czym chcą państwo porozmawiać?
Byłeś ostatnio w domu? I czy widziałeś, jak przyjechały tu trzy czarne wozy pod dom długowłosego chłopaka?
Tak, słyszałem parę strzałów z broni długiej. Potem przez okno widziałem, jak parę osób prowadziło do auta tego czarnoskórego pana. Po czym jeden z nich krzyknął, że jadą na cmentarz poza miasto.
Słyszał pan coś jeszcze? Na przykład jakieś wyzwiska w stronę tego pana lub coś?
Niestety nie słyszałem nic innego niż tych strzałów.
Dobrze, dziękujemy za informację. Do widzenia.
George, czy ty widzisz to samo co ja?
Tak, widzę. Zrób mu zdjęcia. Ja zabezpieczę teren i poszukam dowodów.
Okej, patrz! Tam jest łopata.
Dobra, dzwonię do centrali, że mamy dowody. Halo, centrala? Mamy ich. Pozostawili łopatę, którą kopali grób. Zaraz będziemy.
Zrozumiałem, weźcie dowody i wracajcie na komisariat.